Jeśli chcemy kupić suwa marki premium, najprawdopodobniej pójdziemy do salonu B M W, Mercedesa czy Audi. No to są takie najoczywistsze, e, najoczywistsze wybory, no to są główni gracze w Europie, którzy od dekad trzymają, e, trzy pierwsze miejsca, oni konkurują między sobą. No ale nie zapominajmy też o mniejszych konkurentach, e, jakimi są na przykład Volvo w Polsce na czwartym miejscu, e, czy no stosunkowo młoda marka, która powstała w osiemdziesiątym dziewiątym roku, jaką jest Lexus. E, no i Lexus, no nie zdziwię Was faktem, że w Europie najlepiej sprzedającym się modelem jest N X, e, czyli no S U V, bo jakoś tak się stało, że ludzie sobie bardzo upodobali te S U V-y, chociaż mi się wydaje, że, e, dzięki właśnie S U V-om mogą powstawać wspaniałe samochody, jak na przykład u Lexusa G S F, R C F, jakieś M-ki, A M G, czy na przykład dziewięćset jedenaście, jak to miało miejsce z Cayenne'ką. Ale dobra, nie będę przedłużał, bo dzisiaj nagrywam z GoPro. E, wiatr trochę zaczyna wiać, więc mam nadzieję, że będzie mnie i tak dobrze słychać. E, dzisiaj zapraszam Was na taką krótką przejażdżkę, test, e, najnowszego Lexusa N X-a drugiej generacji. Ja dostałem na test Lexusa N X trzysta pięćdziesiąt H, czyli taka, można powiedzieć, klasyczna hybryda toyotowska czy lexusowska. E, samochód, no chyba widać, że jest w wersji wyposażenia F-Sport, jest taki bardziej sportowy, ten czarny grill, e, lakier Heat Blue to jest wyróżnik między innymi w wersji F-Sport. E, no wygląda to naprawdę bardzo, bardzo apetycznie, bym powiedział, więc jeżeli macie dzieci, jeździcie po te dzieci do szkoły, je przywozicie, odwozicie, to naprawdę uwierzcie mi, obserwując parkingi pod szkołami, bo tam roi się od, y, mam i tatusiów, e, w suwach. E, nie wiem, jakoś widocznie tam są ciężkie warunki na tych parkingach, <laughs> offroadowe warunki na tych parkingach pod szkołą, więc uwierzcie mi, że naprawdę będziecie się wyróżniać, o ile oczywiście ktoś lubi się wyróżniać, bo raczej w tym samochodzie, no szczególnie w tej specyfikacji, no nie zginiecie w tłumie. Jeżeli chodzi o takie specyfikacje, no nowa druga generacja jest przede wszystkim w dziewięćdziesięciu pięciu procentach niby według Lexusa zaprojektowania od podstaw i tylko pięć procent zostało ze starego N X-a. Ale no niestety producent nie podaje, co dokładnie zostało zmienione tak w stu procentach, a i co zostało ze starego N X-a. E, jeżeli chodzi o takie diametr, znaczy powiedzmy zmiany, jeżeli chodzi o wymiary, samochód jest szerszy i dłuższy od N X-a poprzedniej generacji o dwa centymetry, no i jest też od niego wyższy o pół centymetra.
Patrząc z boku, samochód no naprawdę może się podobać, no jeżeli lubicie suwy. E, według mnie też tak powiem, notabene, że suwy są no takim, można powiedzieć, trochę wybawieniem dla petrolheadów. Ja tam swoje mogę mówić na temat e, suwów, ale faktycznie suwy no uratowały też sportowe modele, jak wiecie, na przykład z Cayenne'em dziewięćset jedenaście może być produkowana dzięki temu, z Urusem pewnie tak samo, z Bentleyem, one podnoszą sprzedaż, one robią kasę, a zostają, marki mają możliwość produkowania fajnych modeli. Szkoda, że no na przykład Lexus miał G S F, a R C F a chyba jeszcze cały czas jest w cenniku, no albo na przykład piękne L C pięćset. No ale to już zbaczając, bo znowu odpłynę. Wróćmy do N X-a. Słuchajcie, tutaj mamy dwudziestocalowe felgi. Jeżeli chodzi o sam aspekt designerski, no wydaje mi się, że takie bazowe osiemnastki wyglądały tu by słabo. Spójrzmy sobie, jak samochód wygląda z tyłu. O, wiecie, no jakby wydaje mi się, że samochód jest bardziej ewolucją designerską względem swojego poprzednika. Z tyłu zwróćcie uwagę, że mamy taki rozstrzelony napis Lexusa, też napis N X trzysta pięćdziesiąt H, który sugeruje, że mam tą podstawową wersję hybrydy, czyli taką klasyczną. Rozstrzelany napis Lexusa, wydaje mi się też, że Skoda to zapoczątkowała. Ogólnie jest taka moda, zauważyłem, że wielu producentów to jakby kultywuje właśnie te rozstrzelone swoje napisy. Tutaj plus, że mamy od otwierania elektrycznej kapy taki duży przycisk, bo w poprzednich takich zwykłych Lexusach, jak na przykład E S M ostatnio jeździłem, to na przykład był taki mały kwadracik, więc to jest akurat plus. pięćset czterdzieści pięć litrów bagażnik. Mamy tutaj, no słuchajcie, haczyki, bo wiem, że wielu to pewnie będzie interesowało. Gniazdo nawet dwunastowoltowe, jakieś takie siateczki. Tu pod matą Lexusa jest, są schowki i one też wchodzą jakby do tej deklarowanej pojemności pięciuset czterdziestu pięciu litrów. Składana taka, nie wiem, ten tutaj macie taka półeczka. Tutaj są siateczki, nawet nowe. Samochód ma lekko ponad trzy tysiące przebiegów, więc to nawet zobaczcie, nie jest odpakowane. Jeszcze spójrzmy sobie jeszcze raz, zanim pokażę wam, jak samochód wygląda w środku, bo no właśnie ten środek jest, jest taki, powiedzmy delikatnie mówiąc, dla mnie kontrowersyjny. Okej, dobra, wejdźmy sobie do środka. Jeszcze tutaj, jak korzystając z okazji, że jesteśmy na zewnątrz, wlew do paliwa, tu się leje dziewięćdziesiąt osiem, więc to jest jakiś mały minus, zawsze przy cenach wyższych, no niestety musimy trochę więcej płacić. Zbiornik ma pięćdziesiąt pięć litrów, co jest tak powiedzmy wartością optymalną, zrobicie realnie sześćset siedemset kilometrów.
Taka nowość, klamki nieuchylane, tylko mają tutaj taki przycisk, to są klamki elektryczne. Ja osobiście jestem zwolennikiem, powiem wam, takich zwykłych, takiej klamy wielkiej, jak to zawsze miało miejsce w Lexusach, no ale idziemy z duchem czasu, elektronika już po prostu jest wszędzie, więc widać, że nawet i w Lexusie tak może być. No dobra, zobaczmy, jak wnętrze wygląda. Przede wszystkim, słuchajcie, fotele F-Sport to jest taki wyróżnik, takie bardziej sportowe, normalnie z regulowanym e, zagłówkiem. Oczywiście emblematy F-Sport, tego nie mogło zabraknąć. No i dobra, wsiadam do środka, o tutaj macie jeszcze też na przykład te listwy. No dzisiaj ludzie lubują się, no słuchajcie, klientela potrzebuje te wszystkie A M G, M-Powery, ja mam, ja już nie będę mówił o co o tym wszystkim myślę, jak widzę elektryki z dywanikami A M G. No, no ale widać, klienci to lubią. Kiedyś się śmialiśmy, e, kiedyś się śmialiśmy z B M-iarzy, którzy mieli trzysta szesnaście i w L P G i mieli M trzy. Dzisiaj widać, e, wydając trzysta tysięcy, klienci tego chcą. Ja już tego nie oceniam. Widocznie po prostu zwiększa to słupki sprzedażowe, tak jak wam mówiłem. Słuchajcie, odpalmy ten samochód, bo no to jest tutaj po prostu rewolucja, co się dzieje. E, jeszcze zwróćcie uwagę, że tu mamy takie, też możemy tak elektrycznie otwieramy, wciskając. No albo jakbyśmy chcieli, to mamy normalnie jeszcze cięgno. Dwa razy trzeba poci-. Oj, coś nam się zacięło. O, teraz mi się udało. Nie wiem, co tam było nie tak. No w każdym razie możemy dwojako otworzyć te drzwi. Słuchajcie, to tu jest rewolucja największa. Ten ekran czternastocalowy, bazowo ma nie dziesięć cali, ale we Sporcie już jest tutaj czternastka. No to jest ten system multimedialny, który wszyscy, no że tak powiem, dziennikarze, me-, media ogólnie e, narzekało zawsze na ten system z tym na przykład gładzikiem, touchpadem. No jest to, jest to duża zmiana, Lexus poszedł bardzo w dotyk, ale co by nie mówić, jest bardzo responsywny, bardzo no tutaj reaguje, jest też prosty w obsłudze. No jak widzicie, sterowanie klimatyzacji zostało już też wyniesione w formie tutaj dotykowej. Jedynie no mamy tutaj sterowanie, o nawet tu zobaczcie, jak się ładnie zmienia, e, temperatury takimi pokrętełkami. Tutaj grzanie szyby, to jest chyba od lusterek też grzanie. Mm, ogólnie wszystko jest obite skórą, tylko to już nie jest dla mnie ten poziom, co zawsze Lexus e, ze sobą jakoś tam e, prezentował.
Jest wszystko miłe dla oka, ale już na przykład, no już nie mówiąc tutaj, to jest tam tragedia, jak te kable, te plastiki, tu, o tutaj z kolei, pod tą kolumną kierownicą jest bardzo chamski plastik, ale to już generalnie nie jest poziom gdzieś tam takiego, który chwaliłem Lexusa. Jest bardzo dobrze, ale nie jest to tak, żebym powiedział, że rewelacja na tle jakiejś konkurencji. Oczywiście tutaj ta ładna skóra, te przeszycia, ale już miejscami mam wrażenie, że tak powiem jest poziom marek premium europejski, czyli B M W, Audi i Mercedesa. Więc, ale wydaje mi się, że dla większości to nie będzie miało większego znaczenia, bo jest dosyć okej. Tylko słuchajcie, no tutaj mamy na przykład gałkę do zmiany, yy, znaczy selekt, selektor do trybów jazdy. Tutaj mamy akurat tryb jeszcze Sport, Sport Plus w F-Sporcie. No i chcio-, chcąc wybrać tryb normal, musimy wcisnąć. I uwaga, wciskamy. No co to ma być? Słuchajcie, no w aucie prasowym i to jeszcze w, no nie wiem, w samochodzie, który ma, zobaczcie, trzy tysiące sześćset kilometrów i wciskam i to normalnie wpada. No przecież myślałem, że to tak na początku ma być, ale okazuje się, że to tak nie jest. To powinno się trzymać w miejscu. Nie wiem, z czego to wynika. No piano black, no niestety będzie się rysowało, będzie się kurzyło, to już widać tutaj pod słońce. Druga sprawa, jeśli chodzi o ekrany tu. Tu jest wszystko, y, też macie no cyfrowe, że tak to nazwijmy. Nie ma żadnej wyświetlania, żadnej nawigacji. Możemy to wszystko personalizować, co to tutaj jest wyświetlane, tylko z kolei już musimy tutaj wejść. E, wyświetlacz, o ile dobrze pamiętam, no nie, właśnie już widzicie, się pogubiłem. No w każdym razie to musimy wszystko zmienić na podstawie tutaj przeklikując się przez to menu i to jest takie dosyć męczące. E, z kolejnej takiej rzeczy, zobaczcie, na przykład możemy sobie przełączyć, e, mie-, lusterko między kamerą a takim klasycznym, to jest bardzo ciekawe. E, samochód ma no, najwyższe nagłośnienie Marka Levinsona, siedemnaście głośników zrobione pod ten samochód, no rewelacja, tutaj w ogóle nie mam żadnych zastrzeżeń, no po prostu klasa. E, też wyższy mam wrażenie taki bas jest niż na przykład w E S-ie jak jeździłem. E, bardziej tu się dobrze słucha takiej muzyki techno, tam bardziej taka muzyka, można powiedzieć, popowa, klasyczna, tutaj faktycznie ten bas daje radę. E, Fanatycy, że tak powiem, odpustu disco polo, e, będą za szczęśliwi. Tutaj normalnie w nocy się świecą kolory ambientowe, takie nastrojowe, czy jakoś tak to się nazywa. To są w każdym razie sześćdziesiąt cztery kolory do wyboru. Mm, funkcje są oczywiście do sterowania, na przykład Hey Lexus, Hey Lexus,
Czy mogę ci jakoś pomóc?
wyłącz wentylację fotela.
Wyłączanie wentylatora fotela kierowcy.
No i widzicie, e, teraz mi tutaj wyłączył e, właśnie fotel, żeby mi nie wiało za mocno. Tak samo mamy head-up display, który bardzo ładnie pokazuje jakieś tutaj takie, wiecie, dotykowe przyciski, które można personalizować. Nie wiem, czy teraz widać na tym head-upie, tam też można je obsługiwać. E, ogólnie wnętrze jest bardzo przejrzyste, ale no mówię, Lexus strasznie poszedł gdzieś w taką stronę europejską. Minim, jest spadek jakości i tak samo dosyć sporo dotyku się pojawiło. Jest taki bardzo ten samochód pod klienta europejskiego, ale co na pewno przysporzy jeszcze większą sprzedaż temu samochodowi, temu modelowi, więc ja mogę narzekać, ale wiemy, że klienci po prostu to lubią. Będzie się tutaj podobał ten dotyk. Generalnie naprawdę samochód jest mocnym rywalem już dla takich europejskich konkurentów. To, co chciałbym jeszcze pochwalić, żeby nie było takiego narzekania, chociaż to rzadko mi się zdarzało w Lexusach, spójrzcie na to. Tak jak no, narzekaliśmy na system, narzekaliśmy również na kamerkę. Lexus, zobaczcie, no jest H D w końcu, jest normalna, fajna kamera trzysta sześćdziesiąt do tyłu, no naprawdę wygląda to przesympatycznie. E, można w końcu z tego normalnie korzystać, więc e, to jest na pewno duży plus. Ogólnie siedzi się w samochodzie bardzo, bardzo to wygodnie. Ja nie mam e, żadnych problemów, mam normalnie miejsce nad głową. Schowki, no tutaj mamy z dwóch stron taki klasyczny schowek otwierany. No widzicie, no tu to wszystko są takie plastiki, nawet widać, że tutaj coś było, coś jakby tak, nie wiem, czy tutaj może moje czepialstwo, ale no nie jest to najlepszej jakości plastik, taki odlew. No w sensie chodzi o to, że jeżeli ktoś miał obcowa, obcował z wieloma Lexusami, ja naprawdę testowałem sporo tych samochodów od Lexusa, miałem takie szczęście. I jest po prostu spadek jakości. To nie jest w żaden sposób moje jakieś czepialstwo, tylko jest, jest ta definitywna różnica. Klient, tak jak mówię, klient europejski będzie bardzo zadowolony, no bo jest to samochód pod te gusta, robiony dotykowy ekran, wszystko poszło to z duchem czasu, tak jak konkurencja europejska. No jeżeli patrząc, porównując do takich Lexusów prawdziwych, brakuje tu tego. Bra- samochód odszedł mocno od takiego swojego mm, rodowodu. No jest też zmniejszona ilość przycisków, e, o ile dobrze pamiętam, tam z siedemdziesięciu parę na czterdzieści kilka jest zmniejszonych ilość przycisków fizycznych, no, czyli większość musiała przejść na, e, na, na tutaj obsługę na ekranie.
Też, słuchajcie, tu mamy schowek oczywiście. Też mi dajcie znać, jak w ogóle wy oceniacie sterowanie ekranem. Czy wolicie więcej przycisków, jak ma to miejsce właśnie w starszych Lexusach, w koreańskich markach, czy wolicie iść właśnie z duchem, nazwijmy to, mm, takiej europejskiej motoryzacji, szczególnie tutaj Mercedes przoduje w tym, jak na przykład S-klasa, W dwieście dwadzieścia trzy czy najnowsza C-klasa. Dobra, skoczmy jeszcze do tyłu, pokażę wam, jak tam się, jak, jak się siedzi z tyłu. Zanim jeszcze pójdę wam pokazać, jak wygląda tył samochodu, tutaj taki, można powiedzieć, dogranie po paru dniach, bo zauważyłem kolejną taką niedoróbkę, żeby też nie być takim gołosłownym. Tu mamy te takie pokrętełka do temperatury, które widzieliście wcześniej. No bardzo ładnie wyglądają te wyświetlacze. Tutaj zwróćcie uwagę, że przy pasa- fotelu pasażera to ciągniemy, no nic się nie rusza, w miarę jest to ładnie zamontowane, tam delikatnie może słyszymy taki uskok. I żeby też nie być taki czepialskim, ale no zobaczcie, no jeżeli tutaj jest to zamontowane w miarę ok, to czemu tutaj w samochodzie, no mówię, odbierałem samochód, miał dokładnie dwa tysiące chyba siedemset kilometrów, delikatnie pociągnę i zobaczcie, to mogę całe wyciągnąć, no to tak nie powinno być. Zaraz to, o, żeby to, no zaraz to naprawimy, żeby tutaj tego nie zepsuć. I tak samo jeszcze jedna taka moja uwaga do tego schowka. On jest też taki strasznie luźny, na większych jakichś wertepach może trochę latać, albo jak kierowca z przodu będzie tak jak tutaj miał trochę z tyłu załadowane, też może uderzać. To jest akurat już takie trochę może czepialstwo, mm, ale o, tam jakieś papierki to niepotrzebnie <laughs> pokazywałem, ale no to, no to tak nie powinno być, słuchajcie. Z kolei a mamy tu porównanie, że to jednak, e, widzicie, trzyma, a ciągnę dosyć mocno, tu nie. Nie wiem, z czego to wynika, no tak samo jak już wcześniej widzieliście ten wpadający przycisk. Jakieś małe niedoróbki. No to jest jedyne co. No dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy to jest nadmierne czepialstwo, czy to jednak faktycznie troszeczkę producent tutaj e, poszczęścił. I tak samo jeszcze z, a propos tej deski, jak się lekko nią uderza, tutaj wszystko też, e, no zobaczcie, jak to pracuje. Tutaj nawet ta wentylacja, tutaj to spasowanie, no to tak nie powinno być, wydaje mi się. No dobra, zapraszam Was jeszcze do tyłu. Zobaczmy, jak ten samochód wygląda. Z tyłu czy się mieszczę. Ja może nie jestem najlepszym testerem, że tak powiem, jeśli chodzi o takie wymiary, ale będę się starał, bo wiem, że ten samochód dostałem jako jeden z pierwszych, a pewnie jest masa osób, które są zainteresowane tym autem. E, cieszę się, że dostałem w wersji F-Sport. Nie widziałem, żeby ktoś właśnie miał taką. Bardzo, bardzo ładna specyfikacja. Też dajcie mi znać, co o nim myślicie. E, słuchajcie, no podłokietnik bez żadnych bajerów, e, cup holdery są w środku.
E, no co tu jeszcze mamy? Ja się mieszczę jak najbardziej nad sobą. Widzicie pewnie, że miejsce nad głową, no bez problemu, bardzo komfortowo. Miejsce na nogi jak najbardziej mam. E, grzane, grzane tyłki, jak ja to mówię, mm, dla pasażerów z lewej i z prawej strony. Dwunastowoltówka U S B C pod takimi klapkami, ale niezbyt dobrej jakości. E, zapomniałem wam powiedzieć, że też fajnie, że Lexus daje e, z przodu macie U S B C albo A, tak jak ja korzystam, takiego starszego typu. Tu jeszcze warto wspomnieć z przodu, bo to jest akurat bardzo fajny schowek, że słuchajcie, tu macie normalnie indukcyjną ładowarkę, a pod tym mamy duży schowek, który jest bardzo ładnie zrobiony z takiego welury. To jest duży plus i też dwunastowoltówka, e, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. No z tyłu też głośniki Marka Levinsona, e, z takim, no właśnie z tą plastikową fakturą, no to tak, tak średnio bym powiedział wygląda. Widziałem w wersji Omotenashi, czyli tej najwyższej, e, można, to jest, znaczy bardziej komfortowej, bo ona chyba w cenniku nawet kosztuje tutaj tyle samo co F-Sport. E, macie na przykład takie obicie z takiego drewienka, więc to na pewno bardziej apetyczniej się wyróżnia. Tutaj miejsce na jakąś małą butelkę, e, jest, jest ta taka cykorka, wieszaczek. Mm, no i ogólnie, no jedynie co bym się przyczepił, no to na pewno jest ta biała tapicerka. Elegancko wygląda, ładnie wygląda, no ale niestety wiemy, jak to będzie wygląda, zwłaszcza jeżeli to ma być taki samochód rodzinny, to niestety no będzie się brudzić. No zobaczcie, tutaj myślę, że tutaj jeszcze dwóch, trzech testerów więcej i a i będzie już będzie trzeba jechać na car detailing w środku. Nowy Lexus N X jest dostępny w dwóch wersjach. E, Lexus w ogóle, no i tutaj mamy N X trzysta pięćdziesiąt H, czyli klasyczną hybrydę. Ja takim samochodem właśnie teraz jadę, e, znaczy testuję, ale jest jeszcze dostępna czterysta pięćdziesiąt H wersja i to jest pierwszy plug-in w ogóle w historii marki. Ja mam klasyczną hybrydę, e, Toyoty, silnik dwa i pół benzynowy, dwa elektryki, e, łączna moc układowa to jest dwieście czterdzieści cztery konie, o niby dwadzieścia cztery konie więcej, e, procent, przepraszam, więcej względem, e, N X trzysta H poprzedniej generacji. No i generalnie Lexus tutaj mówi, że wiadomo, jest tam dużo ulepszone i tak dalej, to jest generalnie niby hybryda czwartej generacji, tak to określają. Skrzynia cały czas N C V T. Jeżeli mam być szczery, e, kurczę, no nie chcę wyjść, wiem, że się mówi dużo o osobach, które, wiecie, Toyoty chwalą i tak dalej, reklamują, ale naprawdę te hybrydy są tak dopracowane, one realnie naprawdę mało palą, e, przyjemnie się z nimi tak, e, ko-, koegzystuje, e, bardzo miło się z nimi po prostu tak żyje. E, No bo do takich samochodów nie musicie jakiejś sportowej jazdy, nie potrzebujecie super osiągów, chociaż tu mamy siedem i siedem dziesiątych do pierwszej setki, więc według mnie rewelacja, bardzo fajnie. Jest dynamicznie, jest dobra reakcja na gaz, zwłaszcza w trybie tym tutaj wersji F-Sport Sport Plus. I jeżeli chodzi o właśnie prowadzenie, bo prowadzenie no też jest e, genialne, jakby jestem zdziwiony, że S U V może się tak prowadzić, no naprawdę prowadzi się, no może nie jak, znaczy nie jedzie jak przyklejony, bo to bym bardziej powiedział o Ferrari jakimś czterysta osiemdziesiąt osiem Pista, McLarenie siedemset dwadzieścia S, którego testowałem, zapraszam was do testu, widzicie, tu taka skrajność w S U V-a, e, teraz testuję. Ale naprawdę prowadzi się bardzo dobrze, no kurczę, nawet sprawia radość z jazdy, że tak to nazwijmy, może sprawić, nie ma jakiejś podsterowności, trzeba naprawdę przegiąć, czy żeby była nadsterownością, nie ma jakichś specjalnie przechyłów, no naprawdę jestem bardzo zdziwiony, że tak może się prowadzić e, S U V. W wersji F-Sport, tylko w wersji F-Sport mamy adaptacyjne zawieszenie, ono działa w trybie Comfort, znaczy jakby są dwa tryby tego zawieszenia, bo trybów mamy więcej, ale działa w trybie Comfort i Sport Plus, znaczy sportowym, czyli się usztywnia zapewne. No i tutaj jest taki minus, yy, ja nie wiem, mam wrażenie, że jest jeszcze bardziej twardo. Generalnie w tej wersji F-Sport mam takie wrażenie, no nie, musiałbym się klasyczny powiedzieć, jest twardo, tu jest zbytnio tak sportowo, e, co no mija się po prostu z charakterem, z tym samochodem, z tą jednostką, tak jak wam mówiłem, tu jest bardziej tak na jazdę miejską. I pewnie wielu z was teraz oglądając e, zastanawia się, ile tak ten samochód realnie pali. No to słuchajcie, w mieście jak będziecie jechać powoli, to nawet i spalicie z sześć i pół. U mnie przy takiej dynamicznej jeździe liczymy siedem, siedem, siedem litrów, to, tak ok, to jest tak normalnie. osiem i pół litra to było, słuchajcie, wczoraj z miastem, z trasą i z próbami takimi dynamicznymi kilka razy do stu i trochę więcej. Więc osiem i pół litra to jest rewelacyjny wynik, biorąc pod uwagę, że jedziemy samochodem, który waży, no nie wiem, no tam liczmy na potrzeby testu z tysiąc osiemset kilogramów, bo tam jest podane jakby w danych technicznych samochód od tysiąc siedemset chyba dwadzieścia do tysiąc osiemset pięćdziesiąt, coś takiego, bo to wszystko w zależności od wersji, czy mamy szyber, Marka Levinsona i tak dalej, który ponoć chyba nie jest nawet dostępny w wersji hybrydowej. A naprawdę ten audio to musicie mieć, ten siedemnastogłośnikowy, to jest coś przyjemnego. Więc z samochodem na trasie, tak jak mi wychodziło, to też takie osiem litrów. Bardzo przyjemnie się nim jedzie, samochód jest jeszcze lepiej wygłuszony, z przodu mamy podwójne szyby. Mm, ogólnie naprawdę jest bardzo fajnie, jedynie, no mówię, mnie irytuje, za dużo jest tego po prostu dotyku, jest zbytnio tak europejsko, bym powiedział. No to jest niestety No Lexus zmienił swoje podejście, no ale no nie ma co ukrywać, ja wiem to, że klienci na pewno to po-, pokochają, e, ponieważ no jest to taka odpowiedź raczej na potrzeby, tak jak jeszcze kolejny raz się powtórzę, europejskiego klienta, więc e, nie dziwi mnie to w żaden sposób. Jedynie szkoda, no mówię, że jest to spasowanie, nie wiem, czy to ten egzemplarz, czy to tak ma być, bo jeżeli to tak ma być, to jest, zwróćcie na to uwagę, bo to jest naprawdę lipa, że w Lexusie coś takiego jest, wstyd to mówić, bo te samochody od lat mnie zachwycały właśnie jakością materiałów i tym spasowaniem. Tu coś poszło nie tak. E, może to ten egzemplarz. Ogólnie jest tak, mam wrażenie, trochę bardziej po, poszczędzone na materiał, jest mniej gąbki i tak dalej, ale to już gdzieniegdzie już plastik jest takiej gorszej jakości, e, jak chociażby tutaj ten schowek. Nie wiem, mówię, może się czepiam, no zwróćcie na to uwagę, każdy, nawet na kierownicy w starych Lexusach, nawet w poprzedniku była taka miękka gąbka. Tu jest oczywiście ładna perforowana skóra, ale jednak brakuje tego czegoś, e, tej, tej, tej takiej gąbki, taka, że jest taka gąbczasta bardziej była, taka mięciuteńka, jakbyśmy w domu jakiś miękki kocyk trzymali, więc tego brakuje. No ogólnie Lexus jest w środku rewolucyjny, jest to N X jest naprawdę rewolucją, jeżeli chodzi o podejście do technologii, pójście do przodu. Ten samochód w żaden stopniu nie, nie powiedziałbym, że jest zacofany. E, jedynie troszeczkę poszło właśnie z tą jakością. E, słuchajcie, dajcie mi znać, co myślicie o nowym N X-ie. Jeżeli chcecie mnie obserwować, wiedzieć, co aktualnie testuję, zadawać pytania na temat samochodów i tego, co aktualnie się u mnie dzieje, zaobserwujcie mnie na Instagramie. Nie zapsu-, zapomnijcie, nie zapomnijcie <laughs> zasubskrybować mojego kanału. No i oczywiście dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co myślicie właśnie o N X-ie. Czy jest to ciekawa konkurencja dla właśnie G L C, X trzy, czy na przykład Q pięć, czy bardziej byście się zdecydowali. No mówię, samochód na pewno rewolucyjny, dużo dotyku, bardzo europejski, e, bardzo nowoczesny. I cóż, e, no to jest droga w nieznane. Lexus no naprawdę poszedł o krok, e, o krok w coś innego, że tak to nazwijmy. Ja nie przedłużam, mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć!